Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta. Przed chwilą wstałem, mamy piękny, słoneczny dzień, naprawdę jest dzisiaj cudowna pogoda, ale ten dzień nie będzie piękny dla Wiolki, bo po prostu jej zniszczymy. <laughs> Totalnie rozpieprzymy jej ten dzień. Ona już czeka na dole, jak wiecie albo i nie wiecie, Wiolka jest nałogową palaczką, a ze względu na to, że jest nałogową palaczką, musi zapalić papierosa, no to jest chyba logiczne. Więc dzisiaj nie pozwolimy jej zapalić ani jednego papierosa. Oczywiście pomagać będą mi w tym najprawdopodobniej wszyscy, bo raczej wszyscy martwią się o zdrowie Wioli, więc Wiolka nie zapali dzisiaj ani jednego papierosa. Ja już wiem, co będzie się działo, wiem, jaki będzie to mocny dym. Wy jeszcze pewnie tego nie wiecie, ale ja wiem, co będzie Wiolka robić. Pewnie w większości scen nawet nie będziemy w stanie wam puścić, bo to będzie aż tak grubo, aż tak grubo. Także wydaje mi się, że szykuje się najgrubszy film w historii tego kanału. Jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, żeby być z nami na bieżąco i żeby nic się nie ominęło. Może nie o tyle, co najgrubszy film, ale na pewno największy, największy, największy dym. I to nie ten ze szlugów. Także zapraszam Państwa do oglądania. A jeżeli jeszcze nie zakupiliście mojej płytki, to możecie ją kupić na kamerzysta.store. Znajduje się na niej jeden numer więcej niż w wersji sklepowej, czyli jak zamawiacie w preorderze, no to jeden numer więcej. No i oczywiście jeszcze gratis opaseczka w preorderze. W sklepie tego nie dostaniecie, w Empiku tego nie będzie. Także kamerzysta.store.
Zjedz jajka natychmiast. Nie denerwuj mnie.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie. Już zjadłem.
No nie, za mało, zjedz kanapki. No zjedz chociaż jeszcze jedno, bo ci to...
Co, w dupę mi wsadzisz? Nie, nie, dziękuję. Nie, spieprzaj z tym, nie chcę.
Zjedz do końca.
Nie chcę.
Zjedz do końca.
Nie chcę, Wiolka, nie chcę.
To jest rozkaz. To jest rozkaz!
Nie chcę.
Bo ci nigdy już nie zrobię śniadania.
Nie chcę.
Ostatni.
Nie chcę.
Ostatni.
Nie chcę.
Bo nie zrobię śniadania.
Nie! Nie! Nie, bo się zżygam, Wiolka!
Żygasz się, no to przecież... Jak ty nie umiesz żygać?
No dobra, ale nie zjem.
<laughs> A, mam cię, no zjedz ostatniego.
Nie. Nie. No nie!
Proszę, no bo ci nie robię do śniadania!
No nie! Nie, już dziękuję. Ty, Adam, gdzie Wiolka trzyma szlugi?
Nie mam pojęcia. Zawsze przy sobie je chyba ma.
Nie, pomyśl.
Albo gdzieś na tych szafkach.
Ale to są jedyne, które ma?
No chyba tak. Nie wiem, ale możemy sprawdzić. Jeżeli nie będzie nic paliła i będzie szła do pokoju, no to najwidoczniej tylko tam.
Dawaj.
Ale stary, powiedz mi, po co ci się tej szlugi?
Po co mi jej szlugi są? No domyśl się.
No, pewnie jakiś odcinek z tym związany.
Słuchaj, nie dajemy jej zapalić przez cały dzień.
To może być, wiesz, że to może być horror dzisiejszy dzień dla nas.
No zdaję sobie sprawę.
Bo agresja się wzbudzi to dziesięciokrotnie chyba.
<laughs> Ale ja wiem, co będzie się działo. Dobra, gdzie ona może mieć te fajki? W torebce pewnie. No, <laughs> pewnie, że w torebce. Ma?
Ma.
Ile ma tego?
No ponad pół paki.
Ktoś tu w ogóle... Cicho, słychać. Słyszysz? Ktoś tu pali w ogóle papierosy?
Dredziasty sobie popala w sumie.
Ale on nie ma przy sobie, on tylko jak ktoś go częstuje.
No nie, tylko jak już to jak poczęstuję. To nie ma takiej możliwości.
No dobra, w każdym razie będzie miała ciężko, żeby tu w ogóle dostać szlugi. Trzeba jej to...
Ale ja się już boję tego dnia, nie? Jak ona tak potrafi krzyczeć, że sobie pali na okrągło i tak krzyczy, co to będzie bez tych szlugów.
Dobra, dawaj, lecimy, czekamy na reakcję. Okej, przeszukaliśmy już cały dom i tak naprawdę nie znaleźliśmy ani jednego szluga. Wydaje mi się, że nie ma już więcej szlugów po prostu w tym domu. No cóż, zaraz zobaczymy, kiedy Wiola po prostu się zorientuje. Na razie rozmawia z Adamem. Tam nie wiem, czy Jest okej, na razie jest okej. Przed chwilą wyciągała kleszcza Lordzikowi, także była zajęta. Musimy poczekać chwilę, aż rozwinie się sytuacja. No i cóż, wracamy do was, jak zaczniesz szukać te szlugi.
Widzieliście moje papierosy? O, Adam, widziałeś moje papierosy?
Nie, ja nie widziałem.
No. Widzieliście moje papierosy?
Nie, ja nie widziałem nic.
Ja też na pewno nic nie widziałem.
Ja nie palę, Wiolka, już od dłuższego czasu, także dlaczego miałbym w ogóle interesować się twoimi papierosami?
Nie, ja też nie palę.
Kiedy?
Stary, o co tutaj chodzi? Schowaliście jej te pety?
Tak, ty musisz to schować.
No dobra.
Bo nagrywamy film, że nie dajemy jej zapalić przez cały dzień.
Ale wiesz, że będzie ciężko. To dopiero jest rano teraz, po przebudzeniu. A co dopiero będzie później, to zobaczysz, Wiola oszaleje po prostu bez nikotyny.
Wydaje mi się, że A mi się wydaje, że
tak. taka nerwowa, łazi po całym domu, szuka tych petów.
Tylko nic jej nie mów, okej?
No dobra.
I schowaj tego Ajkosa, bo on to tam też jest nikotyna.
Ja go schowam jeszcze bardziej, dobra?
Już chyba się zaczęło, w sensie już jest jakaś burda.
Nie, nie możesz, dopóki mi nie oddasz papierosów.
Ale mogę wyjść?
Nie! Dlaczego w ogóle Do mojego pokoju i mi kurwa zabierasz papierosy?
Co się dzieje?
Proszę, daj mi wyjść z pokoju, no błagam, no co ty robisz?
On mi zabiera papierosy!
Przestań mnie napastować!
Ale po co w ogóle wchodzisz do mojego pokoju i zabierasz mi?
Czemu mnie napastujesz?
Jesteś złodziejem!
Bijesz mnie?
Nie, nie uderzyłam cię nawet.
Szarpiesz, daj mi wyjść z pokoju, czemu mnie atakujesz?
No bo zabierasz moje papierosy.
Kamerzysta, weź ją.
To jest moja własność, a
A co mam ci powiedzieć, dredziarz, no co? Zabrałeś jej pety, no to...
Chodzisz sobie do mojego pokoju, zabierasz moje torebki.
Ja nie zabrałem żadnych twoich papierosów, daj mi się załatwić.
Jak nie? Ale to już nie jest pierwsza taka sytuacja. Popalasz sobie.
I zabieram ci papierosy?
Tak, tak, zabierasz mi papierosy.
Weź.
Już drugi raz. Nie zgrywaj debila, oddaj mi te papierosy!
Weź. Ej, no zostaw mnie, przestań mnie szarpać! Daj mi się załatwić.
Dobra, Wiolka, przestań, tak?
Jak mam przestać, jak zabierają mi papierosy?
Szarpie mnie, bije.
Ale ja chcę zapalić.
A nie masz nic pokitranego?
Ła!
Ojeju!
Dobra, Wiolka!
Ała!
Wiolka, nie masz nic
Ała!
Oddaj mi je.
Kamerzysta, no proszę cię, no weź ją!
Dobrze, idę do twojego pokoju i je znajdę.
Zabrałeś jej?
Przecież ja nie palę papierosów.
Zabrał mi papierosy. Przeszukam cały twój pokój. Sypiasz.
Wiolka, co ty robisz?
Szukam papierosów. A czego mam szukać, złodziej? Zabieram mi papierosy. Wierzę! Nie wytrzymam bez papierosów i je bezczelnie zabieraj. Dredziarz!
Idź stąd.
Oddaj moje papierosy. Powiedziałam, oddaj moje papierosy. Powiedziałam, oddaj moje papierosy. Zabierasz, wchodzisz mi do pokoju i jeszcze się dziwisz?
Zabrałeś jej te pety, czy nie?
Nie!
Przyznaj się, przyznaj się, bo jesteś złodziejem! Wszystko kradniesz!
Dobra, ja sam wychodzę z tego domu. Ja wychodzę z tego domu. Dzisiaj nie nagrywam z tobą filmu. Z tobą i z tobą.
Oddaj pierw moje papierosy!
Przesadziliście! W tym nie!
Jesteś złodziejem!
Przesadziliście! Zobacz!
Będę ci cały pokój wywalać do góry nogami, dopóki mi go nie oddasz!
Zobacz, co mi zrobiłaś! Wychodzę z tego domu.
Jesteś chory!
Nagrywaj filmy sam, nagrywaj sobie sam, dopóki ta wariatka jest w tym domu, nie, nawet sobie nie myśl, że nagrasz ze mną jakąkolwiek scenę.
Ale ty nie jesteś tam potrzebny! Ty nie jesteś tam potrzebny. No to wyłaź się i w ogóle...
No nie jestem? To spakuj mi rzeczy przy okazji, jakie wywaliła.
Dobrze, bardzo chętnie ci je wyrzucę przez okno!
Co ty, Wiolka, robisz?
Szukam papierosa, zawsze mam wszystko coś schowane. Co ty sobie myślisz? Mam.
Masz papierosa?
Nie mam zawsze schowane papierosa, co ty sobie myślisz?
Masz papierosa? Pokaż.
Ja zawsze mam schowane papierosy, ja tylko zapalniczkę, tak? Adam, wiedziałeś, gdzie jest zapalniczka?
Nie widziałem. Zapytaj się osób, które palą.
Słuchaj, ona ma szluga. Wyrwij jej tego szluga. Nie daj jej zapalić.
Znalazłaś szluga?
Bo oskarżyła cię o to, a ma te szlugi. Cicho, cicho, cicho.
W końcu, co? Szluga sobie zapali.
Nadeszła ta chwila.
Czemu tam jest wieszak?
Co, nie wieszałaś tam rzeczy?
Ale zobacz, jakie ładne jest niebo, Wiolka, w ogóle dzisiaj.
Czy ja tam wieszam?
Ale ja następnym razem, jak będziesz wieszać, to nie tam, tylko gdzie
Pogoda dzisiaj fajna.
Ale ja tam nie wieszam!
indziej, tak? To nie jest miejsce do wieszania rzeczy, tak?
Czemu tam jest wieszak? Czemu tam jest wieszak?
Nie wiem.
Dobrze!
<laughs> O!
Takiego zdeptanego to już chyba nie. Takiego Żeby nie było, że
O ty...
Poczekaj, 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 poczekaj!
patrzyłeś tam.
Dobra, ja wam na pewno jeszcze jednego w pokoju.
Koniec!
Jej, jej.
Co jest, Wiolka?
Szukam papierosa.
Coś średnio ci to wychodzi.
Weź, czemu ty w ogóle nagrywasz?
No bo chcę pokazać ludziom, co robisz.
Co, że jestem uzależniona?
Nie, dredziarz trochę niemiło się zachował.
Możesz tam wyjść?
Ogólnie zrobiło się bardzo ponuro, chyba idzie burza. Nawet słychać, że idzie burza. Wydaje mi się, że to wraz ze zmianą humoru Wiolki no jest. Słyszycie? Słychać to chyba, nie? Wiolka jest strasznie zdenerwowana, lata po całym domu, nie znalazła tej fajki, miała tylko jedną schowaną. I cóż, no wydaje mi się, że będzie szła do sklepu. Specjalnie powiedziałem Adamowi, żeby pojechał autem, żeby nie było auta. Ona jeszcze o tym nie wie, więc coś czuję, że będzie dym, bo ona myśli, że wyjdzie i pojedziemy po prostu sobie <laughs> autem, a tak nie będzie. A tak nie będzie. No i tak jak myślałem, rozpadało się i to dosyć mocno. Dredziarz, już ci mogę powiedzieć, co dzisiaj robimy.
Było. Zaczynamy nowy film, czy to jest kontynuacja poprzedniego?
Nie, wkręciłem ciebie, to znaczy inaczej, po prostu się nie przyznałem, że to ja zrobiłem.
Ale co?
I poszło na ciebie.
Ale z czym?
Z fajkami. To my schowaliśmy Wiolce fajki.
Albo uważasz mnie za idiotę, albo chcesz na siłę ze mnie zrobić debila, nie? Myślisz, że od tak znikły jej szlugi? Przecież to logiczne, że pewnie jej zabrałeś, żeby nagrać film.
To czemu nie powiedziałeś jej tego?
Za co mnie obchodzi jakaś Wiola? Zawsze stoję po twojej stronie. Na pewno bardziej po twojej niż po jej stronie, dlatego nawet bym jej o tym nie powiedział i nie chciałbym jej o tym mówić.
No dobra, a myślisz, że ona wyjdzie w taki deszcz i pójdzie normalnie po te fajki do sklepu? Bo wiesz, że Adam pojechał z autem.
Tylko żeby ją piorun nie pierdol. <laughs>
Ale myślisz, że jest na tyle zdesperowana?
No myślę, że tak. Słuchaj, musimy schować samochód, schować kluczyki, ona nie pojedzie nigdzie, nie?
A wiesz... No ale Adam pojechał!
I nikt ją nie zawiezie.
Adam pojechał! Nie ma auta!
Auta nie ma, więc Wiolin będzie biegła w deszczu, no.
Ty, ale to słuchaj. Słuchaj, bo jest Taka sytuacja, że mi się wydaje, że ona pójdzie. Będziemy musieli nagrać to.
No pójdzie. Ona jest tak zdesperowana, że ona zaraz ubiera na siebie tej przepocone najacze i w laczkach będzie biegała po błocie tam, żeby tylko dostać jednego papierosa.
Gdzie jest auto?
No czemu?
Gdzie jest auto, się pytałam. Chcę pojechać po szlugi w końcu!
Ale czemu ty się mnie pytasz o auto?
A kogo mam się pytać?
A co to moje auto?
To wy nie... A to ja nie pojechałam?
A co to moje auto?
Kamuś, gdzie jest auto?
Nie wiem, Adam nim pojechał. Skąd mam wiedzieć, gdzie jest auto?
A po co pojechał z nim?
Chyba oddać je.
A, tak, bo ty byś na pewno oddał auto, żeby ktoś nie mógł nim jeździć, tak?
Do wypożyczalni, bo zaraz mam Mercedesa.
Bo już to widzę, jakbyś teraz oddał auto. Nie wiem, wy, nie wiem, specjalnie wy to robicie? Dzisiaj nagrywasz film, żeby mnie wkurzyć, tak?
Nie.
Wkurzacie cały dzień mnie, tak? Taki jest fajny odcinek, tak?
Nie, nie. Nie, ale mogę ciebie nagrać, jak chcesz. Mogę ciebie nagrać. Co ty robisz w ogóle, Wiolka?
A ja? No pokaż im, jak mnie dręczysz dzisiaj cały dzień.
No pochwal się widzom, co robisz. Ale co ja robię? Co ja ci zrobiłem, Wiolka?
Co ty mi zrobiłeś?
Przestań drzeć mordę przede wszystkim, to od tego zacznijmy. A po drugie, nie musisz na nas krzyczeć, bo nikt ci nic złego nie zrobił, a ty się do nas prujesz.
Aha, dzisiaj cały dzień...
Wywaliłaś mi wszystkie rzeczy z pokoju.
Bo zabraliście mi papierosy!
Tak, zabrałem ci papierosy.
Tak, zabraliście mi, robicie mi cały dzień na złość i wiecie, że ja muszę papierosy palić, bo ja dostaję...
Tak.
A widzisz, co dostaję?
O, do psychologa, do lekarza.
Jesteś uzależniona, tak?
Ale ciebie aż wykręca.
Jestem. No i co z tego, że tak sobie ten...
No i to, że masz problemy, no.
No i mam problemy, bo chcę zapalić papierosy, ja nie rozumiem, co jest ten problem.
Ale...
A wy dzisiaj cały dzień mi na złość. I ja chcę... Wiesz co? Ja pójdę sobie z buta po te szlugi.
Ale deszcz pada.
Trudno! Zmoknę! Przebiegnę przez ten las i mnie nawet dziki zaatakują. Ja pójdę po te szlugi. Co ty myślisz, że jestem jakaś nienormalna? Że ja nie umiem sobie
No jesteś.
No jesteś nienormalna.
pójść po szlugi? A pójdę sobie po te szlugi. Może padać, lać, grzmoci, może nie biorą przepchnąć, ale ja pójdę po te szlugi!
No jest nienormalna, jest nienormalna. Jest.
Jest wichura, wiatr. <laughs> Jeżeli ona wyjdzie w taką pogodę, to ona jest pieprznięta. Już specjalnie wyszedłem, ubrałem się. Jeżeli ona wyjdzie, no to będzie beka. Serio, masz zamiar iść do tego sklepu?
A co sobie myślisz? Ja dla szlugów, no, ja dużo zrobię, ja dużo, naprawdę dużo zrobię. Ja mogę iść te 20 minut, mi to tam nie przeszkadza. Ale nie rozumiem po prostu po co mi twoje towarzystwo?
Po co ci twoje...
A, no tak, żeby to wszystko nagrać, tak?
No tak, chcę pokazać ludziom, co robisz.
No to sobie pokazuj, jak chcesz mnie tego śmieszyć, jesteś tak bezczelny.
Czemu ośmieszysz? Po prostu jesteś uzależniona i chcę to pokazać ludziom.
No i jestem uzależniona, ale ja tego nigdy nie ukrywałam, więc ja nie rozumiem, o co ci chodzi. Ja rozumiem, gdy ja bym mówiła, że ja nie jestem uzależniona, ale ja jestem uzależniona i ja to mogę wykrzyczeć. Jestem uzależniona od papierosów! Pasuje ci? Pasuje ci? Takie wykrzyczenie? Ja mówiłam to za każdym razem. A wy mnie traktujecie, jakbym ja nie mówiła, że nie jestem uzależniona, ale jestem bardzo uzależniona i ja muszę mieć papierosy, czego ty nie rozumiesz.
Co ty robisz, Wiolka?
Pójdę w pole.
Jak przez pole? Przecież tam jest błoto.
Trudno, jak chcesz zapalić!
Będzie dym, bo ja mam jej zamiar wyrzucić te fajki, w sensie będę musiał iść.
Ona naprawdę, <laughs> naprawdę biegnie przez pole, żeby kupić paczkę fajek. Także jak jej wyrzucę tą paczkę fajek, sklep jest do 16:30. Ma jedną szansę tak naprawdę, żeby kupić te fajki. Jak kupi te fajki, no to już drugi raz nie kupię, jak jej wyrzucę tą paczkę. Więc czuję, że będzie dym. I to <laughs> największy dym, jaki kiedykolwiek widziałem, bo o Jezu, już nie zdążę kupić drugiej paczki. Nie wiem, czy nie dać jej jednego szluga spalić, w sensie jednego, bo rozszarpie mnie, jeżeli nie dam jej jednego spalić. A też chcę od siebie troszeczkę odjąć podejrzenia, więc uznajmy, że ten challenge jest tak zaliczony. Niech spali jednego i po prostu resztę jej wyrzucę, żeby spaliła tylko jednego papierosa. Wiolka, i co, warto było? Tam na horyzoncie są chmury, grzmoty, masz uwalone buty.
Tak. Trudno.
Praktycznie szybciej nie doszłaś przez te pole.
Trudno. Bo miałam taki kaprys i mi się chciało. A co, może jeszcze mi zabroń przez pole chodzić, bo co, bo ja mam umowę? No powiedz to.
No nie, ja się nie zabraniam, nie zabrałem, tylko no upieprzyłaś się cała.
No nie?
Idziemy przez ciemny las.
Trudno, no to dobrze, ale ja lubię po lesie chodzić w ciemno. Lubię.
Aha, a co to jakiś fetysz?
Lubię. Tak?
Patrz, jak grzmi.
Moja babcia ma domek nad jeziorem, mój dziadek był leśniczym, mieszkałam bardzo dużo w lesie. I po nocą to jest moja ukochana pora. Z dzikami.
Jeszcze auto nas przez ciebie potrąci.
No to musisz zejść na bok.
Wiolka, i co ty nas spakowałaś? Zobacz.
Co, co?
No jest mokre, ja jestem cały przemoczony, mam całe buty mokre. Wszystko mam mokre. I co się cieszysz?
<laughs> Bo nikt ci nie kazał iść?
No nikt mi nie kazał iść, to fakt.
No właśnie. A mi ja powiedziałam, ja ci powiedziałam.
Ale chciałem ci pomóc, chciałem ci dotrzymać towarzystwa. Bo mi się smutno ciebie zrobiło, że tak nie masz tych fajek, wiesz?
Nieprawda, nie smutno ci się zrobiło, tylko chcesz mieć film i nie kłam.
No i co, Wiolka, zadowolona jesteś?
Tak, zadowolona jestem.
Ja nie wychodzę do ciebie, nie? No nie, zobacz jak leje.
Chcę wrócić do domu.
Ale kamera mi zmoknie.
Trudno.
Co, zapalniczka ci się zalała?
Nie, to nie może.
Co, nie działa ci zapalniczka? Oj.
Przecież świat chce, żebym zapaliła. Kapturek założę?
I co, jesteś szczęśliwa, Wiolka?
Tak, jestem zadowolona w końcu. Jestem szczęśliwa.
Tak?
Trochę zmokłam, ale co mi tam.
To idź, bo ja muszę z widzami pogadać jeszcze. A nie mogę, nie możesz tego słyszeć.
Ale dlaczego? Dlaczego?
No bo nie, po prostu niektórych rzeczy nie powinnaś słyszeć.
Aha.
Bo chcę ci trochę poobgadywać.
Poodgadywać?
Idź, proszę, Wiola. Dobra, idziemy z 10 minut za nią. Bieraj te fajki, wypieprzam i będzie piekło. Nie zdążysz wrócić do tego sklepu.
A wytłumaczysz mi, o co ci chodzi dalej w tym filmie?
O nic, o nic, Wiolka.
<laughs> Ja w ogóle nigdy...
<laughs> I co teraz, Wiolka? Co teraz, Wiolka? Co teraz, Wioleczka?
Dobra, wracamy. Wiolka poszła do sklepu, <laughs> ale nie zdaje sobie sprawy, że jest tu już zamknięty. Także pewnie spotkamy się z nią pod sklepie. Ja chwilę poczekałem, żeby dać jej się odsapnąć, bo mi po prostu zaatakowała. Ona była w takim stanie, żeby po prostu się na mnie rzuciła, więc chwilę muszę dać jej odsapnąć. Zaraz pójdziemy pod sklep i zobaczymy. Może nie wiem, może jakimś cudem została kasjerka dłużej, ale raczej wątpię.
Otwórzcie! Dlaczego? Boże, jakiego ja mam pecha!
Wiolka! Nikogo nie ma w sklepie, bo uważaj, bo rozwalisz kraty!
Nie rozwalę! To wszystko twoja wina!
Ale co jest moją winą, Wioluś?
Zamknęli! To wszystko twoja wina!
Jesteś chora.
Słucham? No nie, to wszystko twoja wina!
Wracam do domu teraz tak naprawdę sam. Ledwo co uciekłem Wioli. Jest totalnie na mnie no, <laughs> w każdym razie, no cóż, poszła do domu. Wrócimy, zobaczymy, co będzie się działo dalej. Tak naprawdę zostało jeszcze 8 godzin, żeby ją męczyć, żeby nie zapaliła. Na razie jest jeden szlug zapalony, także i tak mi się wydaje, że...
Stary, ona naprawdę zwariowała, to jest przesada jakaś, widziałeś to? No chodź szybko, to jest niepoważne. Widziałeś coś takiego? Widziałeś coś takiego, żeby ktoś robił, zachował się w taki sposób? Ona jest chora? Zostaw te kiepy, fu! Jesteś obrzydliwa!
Zostaw! Zostaw!
Tego już nie uratujesz!
Uratuję!
Śmierdzi tymi kiepami na cały salon! Dobra, ja cię z nią zostawiam.
Ja to uratuję, ja to uratuję!
Weź to nagraj. Widziałeś wariatkę?
Co ty robisz, Wiolka?
Słyszę szlugi.
Widziałeś to?
Ty do mnie nie podchodź!
Ty serio ci się odbiło?
Nie podchodź! Przez was jeszcze nie zapaliłam żadnego szluga! Przez was!
Świniarz.
Odejdź ode mnie, powiedziałam! Nie podchodź do mnie, bo ci krzywdę zrobię!
Siemano.
Siema.
Siema.
Siemano, siemano, co tam?
No nic no.
Jak tam?
No.
Zabrałeś auto.
Spoko chyba, spoko.
Co? Co z tego?
Przez ciebie nie mogłam jechać do sklepu po szlugi.
No i co z tego, ale to mogłaś się wziąć przecież.
Aha, i co z tego? Nie! Bo się okazało, że poszłam, on mi zniszczył szlugi, a potem się z tym zabrał, a tak to ja połowę auto pojechałam po szlugi! A ja nie będę cały dzień, kurwa dostaję przez was, przez ciebie, specjalnie ci dałeś auto!
Dajcie mi papierosa.
Ja chcę papierosy, 20 sztuk i nie dostałam! Przez was, przez ciebie zwłaszcza! Nie dotykaj mnie.
Ale ja musiałem.
Jezu.
Nie musiałeś!
Dobra, wyłączę tą kamerę, jest przesada. Ale jej odbiło. Ale jej odbiło.
Kluczyki. Kluczyki.
Nie ma opcji.
Dawaj mi te kluczyki.
Jak Kamuś się zgodzi, to ci dam, a tak to się nie da.
Słuchaj, jestem Ale zaraz się zdenerwuję!
Wiolka, nie dostaniesz żadnych...
Chcę tylko zapalić papierosa, nie chcę problemu najmniejszego, nie macie z tym problemu.
Ale to ci na zdrowie wyjdzie. No zdrowo się.
Ale ja nie chcę być zdrowa, wolę umrzeć na raka, ale ja chcę zapalić! Znam swoje uzależnienie i nie przeszkadza Mi je, rozumiesz?
No niestety, ale nic nie poradzę. A one tak ładnie.
Daj tego kaszę.
Nie szarp mnie! Ała! Nie szarp! Ała!
Kaszę, daj
Ała! Ała! Jesteś nienormalna. Uderzyła mnie.
Ej stary, wiesz o tym, że gdybym nie złapał tej kamery, to ona by spadła na ziemię?
Stary, uderzyła mnie. Stary!
Byśmy mieli po kamerze.
Jesteś chora, nie?
Rozwaliłaś prawie kamerę za tyle pieniędzy, ile nigdy byś nie widziała na oczy.
kluczyki! Widziałam więcej pieniędzy na oczy niż ty na
Dobra, ty się zajmij swoimi szlugami, a nie będziesz się teraz tutaj mądrzyć.
Jak te moje szlugi?
Wszystko w porządku. Nie podchodź. Ale co ty chcesz jeszcze podejść? Co?
Odejdź! Odejdź! Wiolka, boli!
Zobaczcie, jaka to jest idiotka.
To wszystko to ty!
To jest...
Robicie głupi film! Ja chcę tylko zapalić! Dawaj te kluczyki!
Dobrze, daj te kluczyki.
Dawaj te kluczyki!
Daj.
Dawaj!
Dobra, dobra, nie, nie dawaj, nie dawaj. Pojedziemy z tobą, pojedziemy z tobą.
Nie!
Pojedziemy z tobą.
Dawaj te! Nie ufam już wam! Dawaj te kluczyki! Powiedziałam dawaj!
Pojedziemy z tobą.
Nie, bo wy nie pojedziecie do tego! Dawaj te kluczyki, powiedziałam.
Jest dobrze, spokojnie, już mamy stację, spokojnie. Wiolka, przestań! Stój! Stój!
No proszę bardzo.
Jezu Chryste! Co ty robisz?
Co?
Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz, Wiolka? Jedziemy! Czy jesteś popieprzona? Ona jest chora.
Kurde.
Ona jest...
Ale masakra! Co się stało?
<laughs> Widziałeś coś takiego?
Ona zostawiła auto tak, bez ręcznego, bez niczego, po prostu zostawiła...
Widziałeś? Widziałeś to?
Co się stało?
Ona wybiegła, nie wrzuciła ręcznego.
O Boże, nie, teraz to się przeraziłem, naprawdę.
Ale to jest wielkie uzależnienie, ona jest tak uzależniona. Nie znam bardziej uzależnionej osoby od papierosów, nie? To wygrała wszystko.
Ja takiego czegoś nie widziałem. Ja nie widziałem w ogóle uzależnienia od niczegokolwiek.
Nie wiedziałem, że można być tak uzależnionym. Naprawdę.
Ale widziałeś, jak dzidę wyrwała? Nie, no dobra, ja nie chcę tym...
Od razu. Zobaczyła tylko stację i gaz. Od razu.
Ja nie wiem, czy ja chcę jej zabierać teraz fajki.
Znaczy...
Ja na pewno nie chcę chyba się w to bawić już. Po tym?
Ja chcę jeszcze dzisiaj żyć. Albo ona nas pobije i zaatakuje, zacznie nas szarpać, albo nas, nie wiem, pozabija wszystkich. No.
Może odpuśćmy lepiej, naprawdę.
Wiolka, ja uważam, że nadal, że to nie jest dobry pomysł, żebyś ty prowadziła.
Ale ja mam w dupie, co ty uważasz. Mało ty mi dzisiaj zrobiłeś? I zrobiłeś to wszystko celowo i dobrze o tym wiesz.
Ale co ja ci zrobiłem?
A pewnie przypadkowo nie zapaliłam żadnego szluga. Przypadkowo.
Jednego zapaliłaś.
O Boże, a się napaliłam. Ty jesteś nienormalny, weź już do mnie nic nie mów.
Ale ciebie łatwo wyprowadzić z równowagi.
Wystarczy mi zabrać szluga, tak.
Wystarczy tobie zabrać papierosa i ty już odlatujesz.
No tak. Ja tak zawsze miałam. Robicie mi to na złość, no to może coś się przez przypadek stać.
A my to robimy dla swojego dobra.
A czemu ona prowadzi, nadal nie rozumiem? Bo? Bo?
Nie wiem.
Bo kazałam mu.
A, okej.
Co ona robi?
Czemu ona tu...
On nie można palić na stacji.
Przecież to nie można... Nie, ja idę opieprzyć, przez stary, co ty?
Ej, ej.
Dobra, ej, Wiola!
Wiola, na stacji się nie pali!
Ej, szczerze, ja jestem takim chamem, że najchętniej bym jej powyrywał te wszystkie papierosy i wrzucił do kałuży w sumie za to, jak ona się zachowuje, za to, jak ona w ogóle zareagowała.
Patrz, że się kłócą.
Nie miałbym skrupułów, wrzuciłbym jej znowu te fejki do kałuży.
No ale ona jest Odpuść już, Adam, odpuść, nie ma co.
Adam, odpuść! Nie ma co!
Ja bym teraz podbiegł i tak...
Dobra, zakończ film, bo ja już nie chcę tego nagrywać, bo widzisz, co się dzieje. Może nam się coś stać, naprawdę.
Wróćmy do domu i zostawmy ją tutaj.
No tutaj to już wszyscy są chyba przerażeni po tym. Tak więc drodzy widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. Strzała.